O, siatki to idzie mi zdecydowanie mniej. Ta kiszonka. No z wierzchu, z wierzchu wiadomo, zbita. Yy, tak wygląda mechanizm obwiązywania. Ten nóż przesuwa się po tym, w tym kierunku, aż całkowicie spadnie. No i ja go miałem, wiadomo, tak ustawiony. Teraz mam, teraz mam gdzieś w połowie. To jest mechanizm obwiązywania sznurkiem. Dobrze, co tu jeszcze powiedzieć? No pokazywałem wam ten obwiązywacz. No dobrym rozwiązaniem może być też yy, no ten obwiązywacz sznurkiem w razie gdyby nam zabrakło siatki, no to zawsze możemy sobie tym sznurkiem owiązać. No jak widzicie, ja mam tam trzy szpulki z zeszłego roku mi zostały. No i tak sobie będą leżeć. Kiedyś może się przydadzą. Co do Sipmy, no ja jestem osobiście z niej zadowolony. Nie mam nic do niej. Wiadomo, pewne rzeczy mogłyby być lepsze, ale ja tam jestem zadowolony. Też trzeba powiedzieć, że jest to wygoda, bo siedzę, trzymam tylko przycisk i, i owija mi siatką, czy tam sznurkiem. A jak widziałem, jak ojciec prasował New Hollandem, no to musiał wychodzić często, coś tam mu się zapychało. Tamta prasa też ma mały podbieracz, dosyć duży jest to podbieracz. Wąska ta presa i wysoka, yy, łańcuchowa. No i ogromne zapotrzebowanie mocy.
Ponieważ ukręcić nią balot stu sześćdziesięciocentymetrowy graniczyło z cudem. Albo po prostu już wszystko tak na to, albo wszystko w niej tak już chodziło, ale nie, z tego co pamiętam, to ona tam do stu osiemdziesięciu centymetrów mogła robić belę. No ale nie ma obwiązywacza siatką, ani sznurkiem, yy, się znaczy sznurkiem tylko, i to pojedynczym sznurkiem. No i przede wszystkim ma swoje lata, więc wszystko już jest wytłuczone. A tak presa nowa, tylko u nas użytkowana, nie pożyczana, wiadomo, nie mam zamiaru pożyczać nowych maszyn. Zwłaszcza tak y, ważnych strategicznie w gospodarstwie, jak prasa przy hodowli y, bydła. Wiadomo, jeżeli ktoś by chciał, mogę jechać na usługę, ale jakoś dużo hektarów bym nie prasował, ponieważ nie chciałoby mi się, bo to trochę czasu idzie. Kiszonki to nie robię, wiadomo, tam siano, słomę mogę spresować. Ale szczerze wolałbym, że ta presa odpracowała to u nas w gospodarstwie niż na cudzych polach. To w końcu po to ją kupiliśmy, żeby służyła nam. A że mamy hodowlę krów, no to prasa jest bardzo ważną maszyną. Obok oczywiście kosiarki i różnych maszyn do zbioru zielonki. Tak jak mówię, często zrywają się tam śruby przy prawym kole, dobrze powiedziałem tam widzowi jednemu. Yy, są tam dwie śruby. U mnie fabrycznie były to śruby nieutwardzone, tylko takie jakieś słabe. No i w końcu na większym pokosie mi zerwało. No ale dobrze, bo chociaż już wiem, gdzie wszystkie te śruby zabezpieczające są. Wyrwały mi się te śruby na wałku, no ale jak ja to mówię, lepiej, że się zerwało na wałku, yy, czy tam śruby, że się zerwały, niż żeby łańcuch się zerwał albo inne ważniejsze rzeczy. Podniosę sobie lekko podbieracz, że, że na zakręcie go nie zepsuć. Damy, dobijemy zdeczkę.
<coughs> Że nie stała na takiej górce, wiecie. Bo mi zaraz tam gdzieś, no w sumie tam może do rzeki nie wpadnie. Ale widzę, mam jeszcze tu rezerwę, to dowijemy. O, ta prasa taka ciężka, że ciągnik sam nie chce zjeżdżać do tyłu. Muszę jeszcze trochę zjechać, bo wiecie, tam jest rzeka, a mi to poleci, bo to wszystko jest pod kątem. To jak zjedzie może pod kątem takim, o jak teraz. Dobra, puszczamy balota. Zobaczymy w lusterku, no nie widać go. Ale no na pewno poleciał sobie tam w dół. A nie, na trawie się zatrzymał. No tyle dobrze. A jest, widzicie, balot tam jest. Ja widzę. Tak więc, tak podsumowując już, moim zdaniem, w moim odczuciu Sipma, jak na polskie realia, polskie pieniądze, bardzo dobra firma, się znaczy bardzo dobra firma. Dobra presa, już nie przesadzajmy też. Prosta konstrukcja, części dostępne, wiadomo. No i jeżeli ktoś ma dosyć małe czy tam średnie gospodarstwo, powiedzmy tam do tych osiemdziesięciu hektarów, no góra, tam siedemdziesiąt, no bo to chyba tak średnio się jeszcze tam liczy, się do siedemdziesięciu pięciu hektarów. Yy, no to śmiało może sobie brać na dofinansowanie z Unii, z nowym ciągnikiem jakimś, czy tam innymi maszynami. No też może i kupić sobie. Ja tam nie zachęcam, każdy podejmie swoją decyzję i tyle. To z koniczyny widać będzie więcej tych balotów.
Z tego pola znaczy się. To jest też większe, bo tu jest z dwa i pół hektara, tam jest dwa hektary. Nawet niecałe chyba. A godzina jest piętnasta, dokładnie dochodzi za sześć. A ja tu będę miał znowu balota. czterdziestego. O ile dobrze zliczyło, bo z tego co słyszałem, to tam dwa razy chyba mi klapę policzyło przy zamykaniu. Też lubi tak. No te czujniki to tutaj lubią czasem świrować. Trzeba je dosyć często czyścić. O. No bo, bo się trzęsie z ciągnikiem całym. I też przy owijaniu nie radzę puszczać gwałtownie całkiem tego gazu, bo lubi siatka nie pójść po prostu. Nie zaciągnie jej tak jak trzeba na, do środka na materiał. Czy tam też nie złapie tego materiału i no i wiecie. I nie obwiązuje. Ja sobie może przyspieszę, bo ten damy jedynkę terenową, jak ja to mówię. Jakiś chyba kamień wpadł do środka. Słyszałem, jak walło, bo coś walnęło. Jeszcze co by się tu przydało mi przy tej presie, to wał szerokokątny, no żeby zakręcać, wiecie, włączonym, yy, z włączoną presą, żeby nie męczyć tego yy, włącznika od sprzęgła, czy też samego sprzęgła. Znowu te niedobre muchy, czy to osy, nie wiem jak to się zwie, ale niedobre są. Przytrzymamy, bo coś tam za dużo się tego tu nazbierało.
Oj. Już bym zjechał z pokosu, tak patrzę. Będę musiał sobie w Ursusie sprzęgło wyregulować, bo już przy samym końcu mi łapie. Dosyć czułe jest. Zerknę sobie do tyłu, jak podbieracz zbiera. Warto czasem sobie tak zerknąć do tyłu. No ale wy to pewnie wiecie, kogo ja tam uczę. Dobra, na razie to by było tyle. Włączę się później.